Dobra, widzę, ogólnie już skończone. Pewien etap, już jest założony mechanizm różnicowy, pokrywy, blokada już jest założona, ustawione luzy, nowy wałek atakujący. Zobaczcie, teraz prawidłowe luzy są ustawione. Ładnie się kręci bez jakiegoś oporu czy coś. Ładnie się przesuwa. Teraz zwolnicę, tylko najpierw trzeba założyć oczywiście hamulce, nowe zaciski, bębny, no wszystko, co kupiłem. Dla nowych widzów to jest Ursus 4011 tył. Co tu jeszcze mam powiedzieć? Ogólnie nowe simmeringi nabite. No tak to wszystko zrobione tutaj, nowe podkładki dystansowe. Weszły 3 podkładki. No i tak to wszystko już tak to jest zrobione. Tutaj składamy dalej, więc niedługo odcinek, ja znaczy jeszcze jest ledwo co nagrane. Coś tam jest, ale jeszcze muszę tam nagrać dużo ze składania. Nic nie nagrywałem, jak tu robiliśmy, ponieważ to z mechanikiem robiliśmy. No ale no to też chcieliśmy tak, żeby to szybko poszło. Tutaj muszę tylko, za długie śruby są, tutaj muszę trochę przeszlifować, a tutaj wymienię, bo akurat ładnie no po prostu mogę je odkręcić i zrobić. Więc dobra widzowie, więc ja już będę się ogólnie żegnał z wami, bo też już idę jeszcze coś do domu, muszę zjeść coś, coś tam porobić. No i przychodzę dalej do składania się zabieram, więc ja się żegnam i do kolejnego odcinku. Na razie, cześć.